Witam was wszystkich z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem Call of Duty Ghosts i początek nowej serii na kanale, czyli Kem with Every Gun, Kem z każdą bronią i zaczynamy od bardzo ładnego Kema w 185 sekund przy użyciu broni SA805 i tłumiku i powiększonego magazynka do tej broni. Więc zaczynając, wracam na YouTube'a, jak widzicie nowa jakość, na jakość HD, którą zawdzięczam nagrywce AverMedia Game Capture HD, która pozwoliła mi nagrywać z konsoli PS3, na której gram. Więc ogólnie jest to bardzo ładny kem, są tutaj dwa momenty, w których dosłownie rozłoiłem cały team drużyny od środka, wchodząc po prostu im w sam środek tego układu ich, w którym funkcjonowali. No i jednocześnie niszcząc go. Są tutaj momenty, w których zasiadłem na sekundę w rogu, ale to tylko dlatego, że za wszelką cenę chciałem mieć kema z tą bronią, ponieważ mecz wcześniej miałem bardzo dotkliwego faila i jak wiadomo, możecie się domyśleć, o co chodzi, ponieważ to była martwa cisza i gość mnie zabił na 21 i dlatego bardzo chciałem wbić tego kema i myślę, że jest dość ładny. Więc zaczynając ten mój powrót, ten raz film trochę to będzie informacyjny, więc zaczynam nową serię Kem with Every Gun, najpierw wszystkie szturmówki, zacznę od SA805, potem SC2010, potem AK-12, FAD i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są jeszcze bronie jak karabiny wyborowe, pistolety, snajperki, wszystko to ujrzycie na moim kanale i mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Komentarz mam nadzieję też wam się spodoba. Wiem, że nie ma tego flow na razie, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję do komentowania po tak długim okresie. A poza tym tamte cztery filmy to naprawdę jest żadne doświadczenie w komentowaniu, więc mam nadzieję, że się przyzwyczaję i dobrze mnie potraktujecie. Więc tak, mój plan na kanał to jest mniej więcej no prosty, no. Będę wrzucał około 3-4 gameplay tygodniowo, będzie to oczywiście kontynuacja serii, będą to osobne, dobre gameplaye tematyczne. Posiadam takie, wbiłem ostatnio bardzo dobre gameplaye na wysokim poziomie, nie tylko do serii, ale także tak właśnie do tematów, że tak powiem. Tematy mam nadzieję, że też będą się wam podobać, to będą trochę dłuższe filmy, Kem z każdą bronią to będą filmy obcięte, trwające około 4 minut, zależy jaka broń, bo oczywiście bronie typu pistolet prawdopodobnie będą wbijał około, no tak z 6 minut na pewno, nie, na pewno nie wejdę z kemem powyżej 6 minut, bo to już będzie przesada. Ale dobrze. Mam także w planie wrzucić raz w tygodniu gameplay mojego znajomego. Mam wielu znajomych, którzy nie mają możliwości samodzielnego uploadowania rzeczy na YouTube A z własnego doświadczenia wiem, że jeśli obejrzy się swój gameplay, który no, ma się przy sercu na YouTubie i to w bardzo dobrej jakości, na którą samemu sobie nie można pozwolić, to robi się po prostu miło na sercu i tutaj bym chciał podziękować Kierepowi, który udostępnił mojego pierwszego Moaba, jakiego w życiu wbiłem na swoim kanale i naprawdę bardzo mi się podoba to, że będę mógł wrzucić czyjś gameplay, ponieważ moi znajomi mają naprawdę genialne gameplaye z Call of Duty MW3, Black Ops 2 i mam nadzieję, że to urozmaici mój kanał w jakiś sposób. I tak, trochę o broni SA805, bo już się gameplay kończy. Jest to broń przypominająca mi właściwie Skara z Modern Warfare 3. Broń jest dosyć szybko strzelna, ma takie w miarę porządne, średnie takie obrażenia, ale daje radę, naprawdę daje radę ta broń. Dodatki do niej, tłumik, uchwyt, tłumik powiększony. Ja tutaj grałem tłumikiem powiększone, moją klasą z perkami do grania solo, której za często nie używam, bo zawsze wolę mieć przy sobie przynajmniej jedną osobę, bo tak jest raźniej, więc ja się z wami żegnam, bo gameplay jest dość krótki. Mam nadzieję, że będziecie czekali na następne filmy. Ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie i siemano ludzie. Aha, i czytajcie deskrypcję. Tam opiszę wszystko to, czego nie powiedziałem w tym komentarzu, a co jest ważne. Siemka!